Cześć! Dziś pokażę Wam, jak zrobić takie małe jadalne kulki, które w wyglądzie przypominają kawior i pękają w ustach. Zrobimy je metodą podstawowej sferyfikacji. Będziemy potrzebować do tego substancji żelującej. My wykorzystamy alginian sodu. Jest to sól kwasu alginowego lub inaczej alginatu. Jest to substancja należąca do hydrokoloidów, tak jak skrobia czy żelatyna, ale w przeciwieństwie do nich nie wystarczy go tylko rozpuścić w wodzie, aby utworzył żel. Alginat utworzy żel, gdy w wodnym roztworze znajdą się dwuwartościowe jony, takie jak jony wapnia. Źródłem jonów wapnia będzie dla nas roztwór z tego oto chlorku wapnia. Może ta cała chemia brzmi dość tajemniczo, ale tak naprawdę są to substancje wykorzystywane jako dodatki do żywności i są nieszkodliwe. Poza tym będziemy potrzebować jeszcze wody destylowanej. Ok, wszystko sobie już przygotowałam. Mam zieloną herbatę, którą wcześniej schłodziłam w lodówce. Wy możecie wybrać jakiś inny napój, na który macie akurat ochotę, tylko że są dwa warunki. Jeden z nich jest taki, że jego pH nie może być niższy niż 3,6. Naleję trochę herbaty do tej szklanki i sprawdzę jego pH za pomocą uniwersalnego papierka wskaźnikowego. Jak widać, nasza herbata ma pH równe 6. Tak w uproszczeniu nie mogą to być mocno kwaśne napoje, czyli na przykład sok z cytryny odpada. Drugim warunkiem jest to, że nie może być to płyn, który zawiera wapń, tak jak jogurt czy kefir. Nasza baza smakowa, czyli w tym przypadku herbata, musi zawierać 0,5% alginianu sodu. Ja chcę uzyskać 300 g bazy smakowej, więc korzystając z tego wzoru łatwo mogę wyliczyć, ile będę potrzebować alginianu sodu, aby uzyskać takie stężenie. Wypisujemy dane. Masa roztworu, którą chcemy uzyskać, to 200 gramów. Stężenie procentowe ma wynosić 0,5%. Przekształcamy wzór, aby obliczyć masę substancji, czyli alginianu sodu. Wyszło nam 1 gram, a masa rozpuszczalnika, czyli zielonej herbaty, wyszła 199 gramów. Więc teraz odmierzę 199 gramów herbaty. Już powoli się zbliżamy, więc będę powoli nalewać jeszcze 3 gramy. O, idealnie. Teraz odmierzę 1 gram alginianu sodu. Jeszcze trochę. O, jest. I dodajemy do herbaty. Ja dodam jeszcze trochę zielonego barwnika spożywczego, żeby kulki miały ładny kolor. Alginian jest dosyć trudno rozpuszczalny, dlatego posłużę się blenderem.
Mieszałam przez dobre 5 minut, aby alginian się rozpuścił. Teraz wstawię bazę smakową do lodówki na kilka godzin, aby pozbyć się pęcherzyków powietrza. W międzyczasie zrobimy roztwór z chlorku wapnia. Musimy uzyskać stężenie jonu wapnia równe 0,18%. Różne sole wapnia zawierają różną ilość jonów wapnia, dlatego w zależności od użytej soli zastosujemy inną ilość substancji. Jak widzimy na tej tabeli, w przypadku gdy użyjemy chlorku wapnia, powinno być to stężenie 0,5%. Na podstawie podobnych obliczeń co wcześniej, żeby uzyskać 400 g roztworu, musimy odmierzyć 398 g wody destylowanej i dodać do tego 2 g chlorku wapnia. I dodajemy. Jest łatwo rozpuszczalny w wodzie. Już cały się rozpuścił i właśnie to posłuży nam za kąpiel do naszych kulek. Tu mamy bazę smakową wyjętą z lodówki. Posiedziała tam kilka godzin. Jak widać, nie ma już żadnych pęcherzyków powietrza. Tu mamy roztwór z chlorku wapnia, a tu czystą wodę. Teraz pokażę, jak zrobić takie małe kuleczki. Musimy najpierw nabrać niewielką ilość bazy smakowej do strzykawki. Następnie wyciskamy do kąpieli z chlorku wapnia. Dobieramy taką wysokość, aby tworzyły się ładne sfery. I widzimy, że tworzy się nasz herbaciany kawior. Kiedy łańcuchy alginianu z bazy smakowej spotkały się z jonami wapnia z kąpieli, zaszedł proces, w którym jony wapnia połączyły łańcuchy alginianu, tworząc sieć i powstał żel. Kulki muszą poleżeć w tej kąpieli około 1 minutę. Zależy nam na tym, aby uzyskać jak najcieńszą błonę żelową, ale żeby była na tyle odporna, aby kuleczki nie pękały podczas na przykład przenoszenia. Już trochę czasu minęło i teraz będziemy wyjmować. Musimy opłukać kuleczki w czystej wodzie, aby pozbyć się nadmiaru chlorku wapnia, który jest słony. I oto nasz gotowy kawior. Tak przygotowane kuleczki mają żelową otoczkę i płynne wnętrze. Musimy jednak je szybko zjeść, ponieważ dalej zachodzi proces tworzenia się wiązań pomiędzy łańcuchami alginianu. Dlatego z czasem żelowa konsystencja będzie w całej objętości kuleczki, a nie jedynie na jej powierzchni. Ciekawe uczucie pękania w ustach. Ja jeszcze zrobię kilka innych smaków.
Spróbuj zielonej herbaty, ja już jadam. Ciekawe, jaka będzie Twoja reakcja.
No. Jak zielona herbata, tylko że mają konsystencję inną, ale smakuje jak zielona herbata. Dużo cukru daliśmy, więc jest słodka. Marchewka?
Tak. Bardzo ciekawa konsystencja, jeżeli chodzi o marchewkę.
Ale smakuje jak marchewka starta. W sensie sok z marchewki.
Malina?
To ty zjedz maliny, ja zjem miód.
Dobrze.
Do miodu i zielonej herbaty daliśmy barwnika, a do reszty nie. Marchewka i malina są naturalnymi kolorami soku, który był.
Tak sobie myślę, że te kuleczki można dodać jako fajny dodatek <laughs> do lodów czy napojów, czy może jakiś dań nawet.
No, desery, nie?
Upadła mi kulka.
No, fajna rzecz.
Jak widać, liczenie stężenia procentowego czasem może nam się przydać. Jeśli chcecie się nauczyć lub przypomnieć sposoby jego obliczania, to mamy dla Was specjalny kod superebooki112, który umożliwi Wam aktywowanie e-booków nowej ery na stronie www.ebooki.nowaera.pl. Możecie w e-booku znaleźć informacje, w jakiej temperaturze najlepiej rozpuszczają się niektóre substancje lub też przeczytać o innych ciekawych informacjach chemicznych, na przykład o tym, jak działa mikrofalówka lub jak oczyścić wodę. To już wszystko na dziś. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.